Anna Igoriewna, podszedł do pani Ilja Pietrewicz. Wpuścić go? Zapytała sekretarka Lajzę, zaglądając do gabinetu. Kobieta w surowym garniturze na chwilę oderwała wzrok od dokumentów i zmęczonym ruchem głowy kiwnęła. Tak, oczywiście, niech wchodzi. A ty, Lizo, przynieś nam proszę kawę. Kilka sekund po tym, jak Lajze zamknęła drzwi, nie doczekawszy się odpowiedzi, do gabinetu wszedł wysoki mężczyzna w średnim wieku i z łagodnym uśmiechem przywitał Annę. Dawno się nie widzieliśmy, odpowiedziała mu z uśmiechem. Wyszła zza biurka i usiadła przy stole konferencyjnym naprzeciwko gościa, uważnie mu się przyglądając. Co cię tu sprowadza, a nie myślisz, że po prostu za tobą tęskniłem? Ilja Pietrewicz, jak się zdawało, zakłopotał się, chrząknął w pięść i, by ukryć niezręczność, otworzył teczkę, wyciągając dokumenty. Sprawa, Aneczko, ważna sprawa mnie tu sprowadza. I dotyczy ona twojego zmarłego męża. Anna uniosła brwi, a jej ciekawość wzrosła. W tym czasie Lajze przyniosła kawę i szybko wyszła. Co dokładnie? Zapytała Anna, z trudem przełykając ślinę. Wspomnienia o mężu zabolały ją w sercu. A przecież dopiero zaczynała dochodzić do siebie, a pamięć znowu otworzyła niezagojona ranę. Anna kochała Olega na swój sposób. Był znacznie młodszy od niej i początkowo sama myśl, że wyjdzie za mąż za młokosa, wydawała jej się dziwna, ale Oleg podbił jej serce i już miesiąc po poznaniu wyszli z Urzędu Stanu Cywilnego z aktem małżeństwa. Przez osiem lat mąż dosłownie nosił ją na rękach, a pięć miesięcy temu przekazano jej straszną wiadomość: Oleg zginął, broniąc dziewczyny na ulicy. Anna nie mogła uwierzyć, że to nie żart, dopóki sama nie zobaczyła męża na okazaniu. Pogrzeb odbył się jak w gorączce, musiała wziąć urlop bezpłatny, ale to nie mogło trwać wiecznie i po dwóch tygodniach musiała wrócić do pracy, co trochę odciągało ją od rzeczywistości. Nieproszone łzy napłynęły jej do oczu i Anna się wzdrygnęła. Podsunęła filiżankę kawy do Ilii. Opowiadaj, powiedziała, głośno wydychając powietrze. Cóż, sprawa wygląda tak. Jakoś dziwnie jestem przekonany, że do tej pory nie wiesz, ale Oleg tuż przed swoją śmiercią kupił mieszkanie. Tak się złożyło, że sprzedawca okazał się moim klientem, pomagałem przeprowadzić transakcję, wymagała ona formy notarialnej. Więc będziesz musiała wstąpić w prawa spadkowe. Poczekaj. Jak to? Mieszkanie. Dlaczego ja o tym nie wiedziałam? Po co mu to mieszkanie? Ilja Pietrewicz wzruszył ramionami i upił trochę kawy. Nie jestem obeznany w tych sprawach, Aneczko, a Oleg wyraźnie się denerwował, a potem poprosił mnie, żebym ci o tym nie mówił. Powiedział.
Że jeszcze nie wiesz. To jakoś dziwne, nawet nie mogłam przypuszczać, że skrycie odkłada pieniądze. Uważał, że wszystko, co będziemy nabywać w małżeństwie, powinno być na mnie zapisane. Nie chciał, żebym myślała, że jest ze mną dla korzyści. Nie mogę tego pojąć. Anna chwyciła się za głowę, a Ilja usiadł obok na krześle i delikatnie pogładził ją po ramieniu. Aneczko, dlaczego się tak nakręcasz? Skąd możemy wiedzieć, dlaczego twój mąż tak postąpił? Być może szykował ci niespodziankę, a ty po prostu się zaniepokoiłaś. Ilja, bezgranicznie mu ufałam, a on najwyraźniej po prostu wykorzystał moje zaufanie. Masz rację, teraz już nie dowiemy się jego intencji. Więc lepiej o tym nie myśleć, bo można sobie narobić wszelkich domysłów, właśnie. No, trzymaj duplikat wypisu na mieszkanie, jest tam adres, a tobie pozostaje tylko znaleźć klucze, klucze. Anna jak gdyby ożyła. Racja, gdy oddawali mi rzeczy w prosektorium, wśród nich były też jakieś obce klucze. Wtedy nie zwróciłam na to uwagi, po prostu wrzuciłam wszystko do torby. Chcesz, pojadę tam z tobą, zaproponował Ilja, a Anna niepewnie skinęła głową. Byłoby nieźle, kto wie, jakie jeszcze niespodzianki mnie tam czekają. A dlaczego wcześniej nie powiedziałeś mi o tym mieszkaniu, dopóki Olek żył? Nie mogłem, a gdy go już nie było, nie chciałem cię niepokoić. Byłaś w takim stanie. A teraz nadszedł czas, by wstąpić w prawa spadkowe, więc się zdecydowałem. Anna skinęła głową i wstała. Chodźmy, tylko muszę zahaczyć o dom po klucze. Chociaż nie jestem pewna, czy to właśnie one, pani Anno, wróci pani jeszcze dzisiaj, zapytała Lizę, gdy Anna i Ilja wyszli z gabinetu. Nie, Lizo, raczej nie, mam pilną sprawę, ale skończyłam z dokumentami, jutro wszystko podpiszę i będzie można wysłać. Przyjechawszy pod podany adres, Anna wysiadła z samochodu Ili i zaczęła się rozglądać. Nowy, ekskluzywny budynek, zamknięte podwórko, kamery monitoringu. Mieszkania tu nie należą do najtańszych, najwyraźniej Olek długo odkładał. Zarabiał nieźle, ale Anna nie interesowała się jego rzeczywistymi dochodami. Do wspólnego budżetu wnosił wystarczająco, obdarowywał żonę prezentami, kwiaty bez okazji zawsze stały w jej ulubionej wazie. Ale jak zdołał jeszcze na mieszkanie odłożyć? Pytań było wiele, na które raczej nie znajdą się odpowiedzi. No, jesteś gotowa? Ostrożnie zapytał Ilja, biorąc Annę pod rękę. Idziemy, tak, chodźmy. Pewnym krokiem ruszyła do klatki schodowej wraz ze starym przyjacielem. Podjechawszy windą na dwunaste piętro, Anna wyszła z kabiny i zatrzymała się przed drzwiami z upragnionym numerem. Poczuła, jak jej ręce drżą i spojrzała na Ilię, podając mu klucze.
Najpierw zadzwońmy, zaproponował mężczyzna i nacisnął przycisk dzwonka. Za drzwiami panowała cisza, nikt nie otwierał, dopiero po drugim dzwonku Ilja Pietrewicz spróbował otworzyć kluczem i ten pasował, otwierając drzwi z pewną niepewnością. Anna weszła do mieszkania za Ilią i zatrzymała się na progu, zaskoczona tym, co zobaczyła. W przedpokoju wisiały damskie ubrania, kurtka i płaszcz. Na półce stały szpilki i stare buty Olega. Było oczywiste, że ktoś tu mieszka. Anna przeszła po pokojach i w jednym z nich zobaczyła dziecięce łóżeczko i grzechotki. Na balkonie suszyły się body. Spojrzała na Ilię ze smutkiem w oczach. Co to ma znaczyć? Zapytała. Ledwo powstrzymując emocje i bezsilnie opadła na kanapę. Ilja Pietrewicz usiadł obok. Musimy poczekać na tych, którzy tu mieszkają i wszystko wyjaśnić, powiedział, dodając, może poczekamy na zewnątrz, żeby uniknąć nieporozumień. Tak, oczywiście, zgodziła się Anna, wstając z kanapy i nadal rozglądając się. Ale gdy tylko podeszli do drzwi, w zamku zaskrzypiał klucz i drzwi się otworzyły. Młoda kobieta z dzieckiem na rękach głośno krzyknęła, kim jesteście? Zapytała drżącym głosem, przyciskając się do framugi, a wy kim jesteście? Odpowiedziała Anna pytaniem na pytanie, ach, przepraszam, jestem Wika, mieszkam tu z synkiem. Olek, nie wiem jak to powiedzieć, ojciec mojego syna, wynajął nam to mieszkanie. Wy pewnie jesteście właścicielką. Ale Olek mówił, że zapłacił za rok z góry. Coś tu nie gra, Anna nie wiedziała, co odpowiedzieć, więc zabrał głos Ilja, chcieliśmy po prostu sprawdzić, jak tu sprawy wyglądają. Wchodź, Wiko, pomogę ci wnieść wózek, dziękuję. Kobieta weszła do mieszkania, zdjęła buty i poszła do pokoju. Przepraszam, zaraz położę Maksimkę, pora na sen, bo inaczej będzie marudził. A wy możecie w tym czasie postawić czajnik. Anna stała blada jak ściana i pytająco patrzyła na Ilię, który poklepał ją po ramieniu i gestem wskazał kuchnię. Wkrótce Wika wróciła, zasnął, powiedziała i zaczęła krzątać się, nakrywając do stołu. Nie martwcie się, pilnuję porządku. Jak tylko skończy się najem, wyprowadzę się, nie wiem jeszcze dokąd, ale mam trochę czasu, coś wymyślę. Po prostu Olek. On mnie przecież porzucił. Najwyraźniej specjalnie wynajął to mieszkanie, mówił, że przygotował niespodziankę. A oto jego niespodzianka. Zniknął bez ostrzeżenia, nawet nie dowiedział się, że syn się urodził, a nie próbowała pani go znaleźć. Zapytała Anna, zbierając się w sobie, dzwoniłam do niego, ale ciągle jest niedostępny, pewnie mnie zablokował lub zmienił numer. Jeśli tak.
To nie będę się narzucać. W końcu wiedziałam od początku, że jest żonaty. Mówił, że kocha i mnie, i Annuszkę i nie może się zdecydować, z kim być. Widocznie wybrał nie mnie. Chociaż mówił, że marzy o dziecku, a jego żona nie mogła mieć, to i tak ją wybrał, nie mogę się na niego gniewać, wie pani, Wiko. Chyba pójdziemy, przypomniałam sobie, że muszę pilnie gdzieś jechać, a co z herbatą? Młoda kobieta wyglądała na zawiedzioną, innym razem, powiedziała Anna i szybko wyszła z mieszkania, a już na dole, przy wejściu, rozpłakała się. Ilia przytulił Annę, ale nie próbował jej pocieszać, rozumiejąc, jak ciężko jej teraz, Aneczko. Kochana, pojedźmy do domu, musisz odpocząć. Pojedziemy do mnie. Nie mogę cię zostawić samej, albo, jeśli chcesz, zostanę u ciebie. Anna milcząc podeszła do samochodu i cicho powiedziała, zawieź mnie do domu, Iluś, potrzebuję być sama. Przepraszam, w domu Anna włączyła telefon męża i laptop. Bała się to zrobić wcześniej, ale teraz musiała się dowiedzieć. Jak on mógł prowadzić podwójne życie? I choć opowiedział o niej swojej kochance i ją kochał, to nie robiło to łatwiejszym do zaakceptowania. Zdradził ją i to było bardzo bolesne. W telefonie Anna znalazła kontakt do Wikusi, z którą często się kontaktował, i przeczytała ich rozmowę w komunikatorze. Jej serce ściskało się od tych słów, które do niej pisał, króliczku, kruszynko, moja ukochana, miłości. Też mówił Annie miłe słowa, ale nie było w nich takiej czułości, wiedziała, do czego może prowadzić związek z mężczyzną o dwanaście lat młodszym. Podarował jej lata szczęścia, które będzie pamiętać i nie byłoby słuszne potępianie go za wybór młodości. Zresztą on naprawdę chciał dziecka, a Anna nie mogła mu go dać. Grzechy przeszłości nie pozwoliły jej na to. W młodości była w ciąży, ale wybrała karierę zamiast życia osobistego i przerwała ciążę, myśląc, że później będzie miała dzieci, ale niestety, z Ilią pokłócili się wtedy o to i wkrótce on ożenił się, by ją rozzłościć. A ona skoncentrowała się na karierze. Zbudowała ją. Teraz kieruje poważnym przedsiębiorstwem, ale to jej szczęścia nie przyniosło. Z Ilią stali się przyjaciółmi, spotkali się po latach, nawet przyjaźnili się przez kilka lat, dopóki on nie rozwiódł się z żoną, a Tania nie wyjechała z córką za granicę. W laptopie Olega Anna znalazła nie mniej ciekawe rzeczy. Próbował do niej napisać list, w którym opowiadał, że odkładał pieniądze, by kupić dom jej marzeń, sprzedał kolekcję po dziadku, ale poznał Wikę, ona zaszła w ciążę, więc kupił mieszkanie, by miała gdzie mieszkać z dzieckiem. Długo wahał się, czy odejść od Anny, dlatego nie mówił, że to jego mieszkanie. A teraz się zdecydował.
Bo dziecku potrzebny jest ojciec, a on bardzo chciał wychowywać swoje dziecko, więc prosił ją o zrozumienie, wybaczenie i brak urazy. Bardzo cenił lata spędzone z nią, ale tak już wyszło. Planował odejść od Anny, zostawiając jej ten list. I było mu jeszcze gorzej na duszy, że nie starczyło mu odwagi, by przyznać się do wszystkiego, patrząc jej w oczy, choć teraz to już raczej nic nie zmieni. Anna zamknęła laptopa i poszła spać. Tej nocy śnił jej się Oleg. Prosił ją o wybaczenie i mówił, że nigdy nikogo nie kochał tak, jak ją. Budząc się z uśmiechem, powiedziała, wybaczyłam ci, Oleg, patrząc na jego zdjęcie i poczuła, jakby ciężar spadł jej z ramion. Wydawało się, że w jej życiu zaczyna się nowy etap. Ilia, bardzo potrzebuję twojej pomocy, powiedziała przez telefon, a po godzinie Ilia Pietrewicz siedział naprzeciwko niej w ich ulubionej kawiarni. Myślę, że podjęłaś właściwą decyzję, powiedział, wysłuchawszy Anny. Jak tylko przygotuję dokumenty, dam ci znać. Wkrótce razem poszli do Wiki. Oj, nie spodziewałam się gości, zaniepokoiła się. Nic do herbaty nie mam. Nie potrzebujemy niczego, uśmiechnęła się Anna. Przyszliśmy się poznać, jak obiecałam. Nazywam się Anna Igoriewna, jestem żoną Olega. Albo raczej jego wdową. Co pani powiedziała? Wika powoli usiadła na krześle. Jak to? Co się stało? Oleg cię nie porzucił, Wiko, powiedziała Anna. Wręcz przeciwnie, zamierzał zostać z tobą, ale niestety zginął, nie może być. Wika gorzko zapłakała. Jak ja teraz będę żyć? Kiedy myślałam, że on żyje, choć z inną, było mi łatwiej. A teraz? Przecież ja go tak bardzo kochałam i miałam nadzieję, że chociaż pozna syna. Teraz nie ma nadziei, a bez niej trudno żyć, dasz sobie radę, masz dla kogo żyć, powiedziała Anna. I masz gdzie mieszkać. To twoje i twojego syna mieszkanie. Przywiozłam dokumenty, musisz tylko podpisać. I tak, pomogę ci udowodnić, że dziecko jest Olega i załatwić rentę po utracie żywiciela. Nie gardzicie mną? Nieufnie zapytała Wika, nie śmiejąc spojrzeć Annie w oczy. Przecież jestem wam tak winna, nikt nikomu nic nie winien, odpowiedziała Anna z uśmiechem. Po prostu tak się ułożyło. Wychodząc z klatki, Anna głęboko wciągnęła świeże powietrze, a potem głośno westchnęła i spojrzała na Ilię. Pamiętam, zapraszałeś mnie kiedyś na kolację. To było dawno, roześmiał się. Po dwudziestej próbie już przestałem mieć nadzieję, bałem się kolejnej odmowy, nie bój się. Wtedy byłam zamężna, można to było zrozumieć, a teraz jestem wolna jak wiatr, w pełnym tego słowa znaczeniu. Więc jedziemy do restauracji, uroczyście oznajmił Ilia, podając Ani rękę.